Po raz pierwszy ta seria ukazała się na świetle dziennym w 2017 roku. Rok później, w 2018, była druga odsłona i były to Straszne Rekolekcje, a potem Straszne Rekolekcje 2. Dla mnie osobiście bardzo przełomowa seria, taka seria, gdzie się mierzyłem z najtrudniejszymi tekstami, szczególnie w pierwszej części Apokalipsy, potem też prorockimi różnymi wizjami. No i nadeszła pora, żeby wreszcie po tylu latach w 2024 roku wrócić z trzecią odsłoną tej serii, czyli Straszne Rekolekcje 3. Ja się nazywam Adam Szustak, jestem dominikaninem, ten kanał to jest Langusta na Palmie, gdyby ktoś był tutaj po raz pierwszy, a teraz będzie czołówka. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, niezmiernie jest mi miło, że możemy się spotkać w pierwszym odcinku wielkopostnej serii Straszne Rekolekcje 3. Moi drodzy, chciałbym, żebyśmy, tak jak w pierwszej i w drugiej serii, które były już lata temu, żebyśmy zajęli się różnego rodzaju chyba najtrudniejszymi tekstami, głównie w tym wydaniu Starego Testamentu. Kochani, są takie teksty prorockie, są takie wizje, są takie sny, są takie symbole, które kiedy się je czyta, to trudno zrozumieć, o co chodzi. Zmierzymy się z tym po raz kolejny. Zaczniemy, kochani, od księgi proroka Zachariasza, która jest bardzo bogata w tego typu teksty, w tego typu wizje, które to są niesamowitymi opowieściami o tym, w jaki sposób Pan Bóg działa w tym świecie, w jaki sposób Pan Bóg chce działać w życiu każdego z nas. Moi drodzy, zaczniemy od pierwszych rozdziałów księgi proroka Zachariasza. Dzisiaj zaczniemy od pierwszej wizji. Najpierw jej posłuchajcie, potem zacznę tłumaczyć. To jest, kochani, pierwszy rozdział proroka Zachariasza. 24 dnia miesiąca 11, czyli miesiąca Szemat, w drugim roku panowania Dariusza Pan skierował to słowo do proroka Zachariasza, syna Berekiasza, syna Iddo. Miałem widzenie w nocy. Oto jakiś jeździec na koniu kasztanowatym stał wśród mirtów w dolinie, a za nim konie kasztanowate, kare i białe. Zapytałem, co to znaczy, panie mój? Anioł, który mówił do mnie, odpowiedział, wyjaśnię ci ich znaczenie.
W tej chwili odezwał się jeździec stojący wśród mirtów i odpowiedział tymi słowami. To są ci, których Pan posłał, aby obiegli ziemię. Lecz oni sami zwrócili się do anioła pańskiego, który stał wśród mirtów, i oznajmili. Przeszliśmy ziemię wzdłuż i wszerz, a oto wszędzie panuje pokój. Wtedy anioł pański zapytał tymi słowami. Panie zastępów, czy długo jeszcze nie przebaczysz Jerozolimie i miastom Judy, na które gniewasz się już lat 70? W odpowiedzi danej aniołowi, który mówił do mnie, słowa Pana zabrzmiały zmiłowaniem i pociechą. Po czym anioł, który mówił do mnie, takie dał mi polecenie. Rozgłaszaj, że tak powiedział Pan zastępów. Darzę Jeruzalem i Syjon ogromną miłością, lecz gniew mój zaciążył nad narodami pysznymi, bo gdy ja się gniewałem tylko trochę, one przesadziły w karaniu. Dlatego tak mówi Pan. Ze zmiłowaniem wracam do Jeruzalem, dom mój tam stanie znowu, wyrocznia Pana zastępów, i sznur mierniczy będzie rozciągany w Jerozolimie. I to jeszcze głoś. Tak mówi Pan zastępów. Miasta moje znowu zakwitną dobrobytem. Pan pocieszy Syjon i znowu wybierze sobie Jeruzalem. Moi drodzy, zanim przejdziemy do tej pierwszej wizji, do tego pierwszego snu, do tego pierwszego widzenia, które miał Zachariasz, krótkie trzy słowa tylko pewnego komentarza, wyjaśnienia, ustawienia, że tak powiem, tej księgi, tego proroka w pewnym kontekście. Kochani, jesteśmy w czasach, kiedy kończy się niewola babilońska, kiedy Królestwo Perskie zdobywa Babilon. W ten sposób Izraelczycy po 70 latach, jak słyszeliście, niewoli, zaczynają wracać pomału do swojej ziemi. Rozpoczyna się budowa świątyni, która została wcześniej zburzona. Część Izraelitów jeszcze została w niewoli, część wróciła. Mamy taki moment, kiedy lud jest w takim okresie przejściowym, kiedy są szanse, że zakończyło się coś bardzo złego, ale to jeszcze ciągle ma swoje skutki, nie otworzyło się jeszcze nowe. I do czegoś takiego Pan Bóg posyła proroka Zachariasza. Prawdopodobnie bardzo młodego człowieka. Niektórzy mówią w ogóle, że w trakcie, kiedy miał tę wizję, on miał może 18-19 lat. Czy to do końca pewne, tego nie wiemy. Jednej nocy Zachariasz ma 8 wizji. Zobaczcie, kumulacja jest maksymalna. Nie tak, że przez długi czas Pan Bóg coś mu objawiał. Tak jak sam mówi, w nocnym widzeniu rozpoczyna opowiadanie tego, co Pan Bóg mu pokazał w snach albo w wizjach. Trudno powiedzieć do końca, czy to były po prostu tylko sny, czy to były jakieś bardziej takie, wiecie, pełne świadomości wizje.
Będziemy sobie po kolei przechodzić, kochani, w każdym odcinku kolejną wizję. 8 pierwszych odcinków tych naszych spotkań to będą właśnie te wizje proroka Zachariasza. Niektóre są dłuższe, inne krótsze, ale wszystkie są oczywiście jak zawsze niesamowite i wypełnione naprawdę przepięknymi rzeczami. Pierwsza rzecz, zauważcie. Przychodzi Pan Bóg do Zachariasza z tymi wizjami w nocy. Jak wiecie, noc to jest miejsce ciemności, to jest miejsce małego życia. Ja wiem, że może dzisiaj oczywiście często myślimy sobie o życiu nocnym jako życiu właśnie pełnym życia, ale no noc jest takim momentem, kiedy zasadniczo wszystko zamiera. Kiedy w związku z tym, że nie ma światła, nie ma słońca, nic się nie dzieje, większość ludzi śpi. Chodzi oczywiście o symboliczne znaczenie tej nocy. No to jest to taki moment pewnego rodzaju zawieszenia. Mało tego też, noc jest oczywiście związana również ze śmiercią, w takim sensie, że człowiek, który zamyka oczy, jak to mówimy, osuwa się w noc. Też człowiek, który śpi, często jest jakby symbolem człowieka pogrążonego w takim nieżyciu. Co to znaczy? To są wizje na czasy niedobre. To są wizje na czasy ciemności. To są wizje na czasy, kiedy brakuje ci słońca, kiedy brakuje ci życia, kiedy brakuje ci światła, kiedy brakuje ci energii, kiedy chciałbyś się tylko po prostu osunąć, leżeć i nic nie robić. Pan Bóg przychodzi do takiego miejsca w twoim życiu i chce ci opowiedzieć niezwykłe rzeczy. Od czego, kochani, zaczyna się ta opowieść? Mamy taką piękną wizję doliny wypełnionej mirtami, drzewami mirtowymi, pośrodku których stoi jakiś jeździec. Tu niestety to polskie tłumaczenie w Tysiąclatce, które wam czytałem, nie wiem trochę dlaczego w tym miejscu, gdzie jest mowa o umaszczeniu tego konia, jest mowa o koniu kasztanowatym. Ja wiem, że pewnie różni znawcy koni mogliby się tutaj wdać w pewną dyskusję. Inne tłumaczenia, na przykład angielskie i tak dalej, zawsze tu podają po prostu czerwony, inaczej rudy. Tak samo potem pierwszy z tych koni, który się potem pojawia, bo tam będzie czterech tych jeźdźców, on też jest nazwany rudym, czerwonym, red po prostu. Czyli mamy po prostu jeźdźca na rudym, ognistym, płomiennym koniu pośrodku doliny pełnej mirtów. Kochani, to jest jeden, uważam, z najpiękniejszych obrazów. Ten, zobaczcie, jeździec zostaje nazwany w pewnym momencie, że on jest aniołem Pana. I tu, kochani, teraz sobie potłumaczmy pewne symbole, żeby zobaczyć obraz. Kochani, w Starym Testamencie, kiedy jest mowa o aniele Pana, to jest mowa o wysłanniku Pana Boga, o którym, kiedy piszą teksty Starego Testamentu, to czasem nie wiadomo, czy chodzi o anioła, czy chodzi o Pana Boga. Czy chodzi o kogoś, kto jest jego wysłannikiem, czy też samym Panem Bogiem. Bardzo często, kiedy anioł Pana mówi, to mówi anioł Pana, a za chwileczkę on mówi, jakby był Bogiem, w sensie jakby w ogóle nie był żadnym pośrednikiem. Mało tego.
W całej interpretacji, kochani, połączenia Starego Testamentu z Nowym Testamentem wiemy już dzisiaj, że anioł Pana tak naprawdę to jest Pan Jezus. W sensie anioł Pana to jest druga osoba Trójcy Świętej przed wcieleniem. To są tak zwane Chrystofanie, czyli objawienia Chrystusa przed stania się Chrystusa na ziemi jako człowieka. Czyli te wszystkie momenty w Starym Testamencie, jest ich, kochani, wbrew pozorom bardzo dużo, gdzie Pan Jezus działał przychodząc do ludzi. Tutaj ta wizja, to jest, kochani, wizja Pana Jezusa na ognistym koniu stojącego pośrodku doliny pełnej mirtów. Co to jest ta dolina pełna mirtów? Kochani, pamiętajcie o tym, że drzewo w Starym Testamencie, jakiekolwiek drzewo, w sposób symboliczny oczywiście, bardzo często jest symbolem osoby, w sensie człowieka. Zobaczcie w psalmach, kiedy się pisze, na przykład, nie wiem, o człowieku, który jest podłączony do Pana Boga, to się pisze, że człowiek sprawiedliwy to jest taki jak drzewo zasadzone nad płynącą wodą, nie? Które ma swoje korzenie tam w tej wodzie, czyli czerpie soki od Pana Boga. Kochani, bardzo często drzewa są jakby symbolami człowieka po prostu. Drzewo to jest człowiek. Można by, kochani, powiedzieć, mamy tutaj dolinę pełną ludzi. Te drzewa to jest symbol ludzi, pośrodku tych ludzi stoi Pan Jezus, kochani. To jest bardzo mesjanistyczny obraz tego, co będzie kiedyś na końcu czasów, bo to jest oczywiście zapowiedź również końca czasów. Czyli, że będzie cała ludzkość, a pośrodku tej ludzkości, nie gdzieś na tronie wysoko, nie gdzieś nie wiadomo gdzie, tylko w środku tej ludzkości stoi Pan Jezus. Ta ludzkość, zobaczcie, jest bardzo piękna, bo ta ludzkość jest porównana, przekazana jako drzewa mirtowe. Nie wiem, czy kiedyś widzieliście mirty. To są bardzo zielone drzewa z pięknymi białymi kwiatami, które wydają dosyć subtelny, ale bardzo sympatyczny zapach. Mało tego. One mają w Piśmie Świętym bardzo ładne znaczenie. Podam wam tylko dwa przykłady, żebyście zobaczyli, o jakim rodzaju drzewa my tu mówimy. W księdze proroka Izajasza, kiedy się mówi o czasach mesjańskich, to się mówi, że w czasach Mesjasza wszystkie pokrzywy będą zastąpione przez mirty. Czyli zobaczcie, pokrzywa to jest coś, co kłuje, to jest coś, co sprawia ból, to jest coś, co sprawia, że się krzywisz, że to cię boli, nie? No mówimy, że się tam spaliłem się pokrzywą. Czyli wszystko, co było w twoim życiu właśnie takie bolesne, zamienia się w łagodny zapach. Mało tego. Kochani, jest taka postać w Starym Testamencie, może ją pamiętacie, ja ją bardzo, bardzo lubię. Nagrałem kiedyś całego audiobooka o niej, całą książkę o niej wydałem. Estera, Księga Estery. Niesamowita kobieta, która uratowała cały swój naród przed zagładą. Cały naród miał być zniszczony. Ona dzięki swoim wstawiennictwom u króla uratowała cały naród. Mało tego, Estera, jak pamiętacie, jest to taka scena w Księdze Estery. Może ktoś czytał tą moją książkę, albo widzieliście tą serię na YouTubie. Ona chyba jest na YouTubie, nie pamiętam. To jest taka scena, gdzie ona ma taką wizytację u króla, która jest oczywiście symbolicznym pokazaniem, jak dusza się zbliża do Boga, gdzie król ją, ona omdlewa i król ją bierze po prostu na swoje kolana. To jest taki obraz niewiarygodnego zjednoczenia duszy z Bogiem, gdzie po prostu człowiek jest tak blisko Boga, jak no, kochanka względem swojego ukochanego.
Nie wiem, czy wiecie, że Estera, zanim została Esterą, miała inne imię. Miała imię, tak podaje Pismo Święte, Hadassa. A wiecie, co to znaczy? Hadassa to jest mirt. Otóż tam, kochani, mamy wizję doliny, takiej, w której już nie ma pokrzyw, czyli nie ma żadnego cierpienia, nie ma niczego, co by paliło, niczego, co by cierpiało, co by bolało, co by sprawiało trudność. Mamy tam Dolinę Mirtów, czyli Ester, czyli tych, którzy ocalili wszystko i którzy są w takiej jedności z Bogiem, że można o nich mówić jak o małżeństwie. Kochani, zobaczcie, jeden obraz, a jeszcze jeden szczegół. To jest dolina pełna mirtów, czyli otoczona wzgórzami. Co to znaczy? Ona jest chroniona. Te wzgórza chronią tę dolinę. Nic nie może z zewnątrz, to są jakby mury obronne. Nic tam nie może zaatakować tej doliny. Kochani, zobaczcie, jakim geniuszem jest Pan Bóg, w sensie posługując się oczywiście prawdopodobnie wyobraźnią tego proroka, że w jednym kadrze, zobaczcie, w jednym kadrze dolina pełna mirtów, pośrodku jeździec otoczona wzgórzami, pachnie zielono, Estera, brak pokrzyw. W jednym obrazie mamy opisane całe Królestwo Niebieskie. Kochani, na tym będzie polegało Królestwo Niebieskie, że będziemy ludem zgromadzonym wokół Pana Boga, gdzie On będzie jednym z nas, gdzie wszystko, co boli, zostanie zakończone, gdzie będziemy pachnieć, gdzie wszystko zostanie pokonane, co chciało nas zgładzić i gdzie będziemy w takiej bliskości z Bogiem, że będą o nas mówić małżeństwo. A to jest tylko dopiero początek. Co się dzieje tam w tej dolinie? Pojawia tam się jeszcze paru jeźdźców. Jak słyszycie, oni są na koniach o różnych kolorach. Koni, tymi kolorami się jeszcze zajmiemy. Będą ci jeźdźcy w kolejnej wizji, dopiero do nich wtedy wrócimy, bo tam będą ważniejsze, że tak powiem, umaszczenie tych koni. Na razie mamy po prostu czterech jeźdźców, o których jest mowa, że pyta ten nasz młodzieniec, Zachariasz, pyta, skąd to oni się wzięli, co oni tu robią i tak dalej. No i mówią, ten anioł odpowiada, że to jest czterech jeźdźców, którzy zostali wysłani w cztery strony świata, przemierzają całą ziemię i przychodzą z taką wiadomością, że wszędzie na ziemi panuje pokój. I zobaczcie, to się mogłoby wydawać taką dosyć pozytywną wizją, nie? Wszędzie panuje pokój, czyli jest dobrze na świecie, piękna wizja. A na to zobaczcie w odpowiedzi, jeden z tych aniołów mówi: Panie zastępów, jak długo jeszcze i kiedy Ty w końcu przebaczysz Jerozolimie? Dlaczego się już gniewasz na nich od 70 lat? Czyli zobaczcie, on się wcale nie cieszy z tego, że panuje pokój na całej ziemi. Tylko on mówi, to jest coś nie tak, że jest pokój na całej ziemi. O co tu chodzi? Chodzi o to, że lud, jego przedstawicielem tutaj jest nasz prorok. Od 70 lat są w strasznie trudnej sytuacji. I ci wszyscy, którzy im tę sytuację zgotowali, czyli wszyscy na zewnątrz, czyli ludy ziemi, żyją sobie w pokoju. Czyli oni cierpią, a ci, którzy byli prowodyrami tego, że oni teraz muszą cierpieć, to no właśnie, no to żyją sobie dobrze w pokoju, cicho i tak dalej. Kochani, Dlatego ta pierwsza wizja jest taka piękna. Bo można by sobie powiedzieć, dobra, fajnie, że nam tutaj robicie taką wizję doliny pełnej mirtów w ogóle, że kiedyś tak będzie i tak dalej. Mówi, ale dlaczego teraz jest tak? Bo to może kiedyś będzie. Ale czemu teraz jest tak, że źli się mają tak świetnie na tym świecie, żyją sobie w pokoju, że nikt im nie zagraża, a my doświadczamy nieustannie różnych trudności. Jak to jest, że ci, którzy innych wykorzystują, ci, którzy innych krzywdzą, ci, którzy rządzą w tym świecie, mają się tak świetnie, a robią tyle zła, a ty, Panie, nie widzisz, że my cierpimy. Kochani, to jest bardzo piękna wizja. Zobaczcie też, co jest ciekawe, to może tylko taka dygresja. Ten anioł nie wie, jaka będzie przyszłość. To jest ciekawe, aniołowie, kochani, nie wiedzą, jaka będzie przyszłość. Nam się czasem wydaje, że aniołowie to są takie istoty, które są prawie jak Bóg, takie, które wszystko wiedzą tak jak Pan Bóg. Nie, nie, nie. One wiedzą to, co im Pan Bóg powie. Jak im Pan Bóg nie powie, to nic nie wiedzą. Zobaczcie, anioł, który, na przykład nasz anioł stróż, kochani, to nie jest taki koleś, który zna naszą przyszłość. Nie, on jest z nami w tym, co przeżywamy i on nie wie, co będzie dalej. Wiem, że może część z was to nie pociesza, ale w ogóle dla mnie jest jakieś takie, że ten anioł to jest taki naprawdę taki swojski towarzysz, że on czasem jest po prostu we mgle jak ja. Jest bardzo blisko z Panem Bogiem, więc o tyle jest mu łatwiej i dlatego może mi pomóc. Ale oni nie wiedzą, co będzie, dlatego ten anioł pyta tego głównego jeźdźca, mówi: Panie, w ogóle, ale o co to chodzi? Dlaczego tak się dzieje? Kochani, bardzo możliwe, że wielu z was ma takie doświadczenie w życiu. No właśnie, że doświadczycie czegoś takiego. No jakoś nie widać tego zwycięstwa Pana Boga, jakoś nie widać, żeby to miało, nie wiem, no się jakoś wszystko rozwiązać w jakiś taki prosty sposób, nie? Kochani, jak patrzymy przez dzisiaj na świat, jak patrzymy na to, co się dzieje, na te wszystkie straszne rzeczy, nie? Jak patrzymy chociażby, no kochani, my jesteśmy w takim miejscu na świecie, nie oszukujmy się, przy tej Rosji obok nas, nie? Która niszczy teraz Ukrainę, która nie wiadomo, czy za chwilę nie zaatakuje Europy i tak dalej. No w ogóle wiem, że bardzo wielu z was pewnie żyje w takim klinczu takiego strachu, nie? Bardzo możliwe, że też w takim waszym prywatnym życiu dzieją się takie rzeczy, że mówicie, no dobra, mirty mirtami, doliny dolinami, jeźdźcy jeźdźcami, ale Panie, no dlaczego jest tak, jak jest? I moi drodzy, to nie jest tak oczywiście, że ja wam teraz w tej pierwszej wizji dam odpowiedź, dlaczego tak jest, jak to jest i jak to ma wszystko wyglądać. Nie. Po pierwsze dlatego, kochani, że mamy jeszcze 7 wizji. I Pan Bóg będzie krok po kroku w tych wizjach pokazywał, co robi z tą rzeczywistością, ale dzisiaj daje nam Pan Bóg pewnego rodzaju taki wstęp, który musimy przyjąć jako pewnego rodzaju obietnicę Pana Boga, gdzie Pan Bóg mówi tak. W odpowiedzi danej aniołowi, który mówił do mnie, słowa Pana zabrzmiały zmiłowaniem i pociechą. Kochani, zauważcie, nie mamy tych słów przekazanych. Oczywiście potem anioł powie, anioł, który mówił do mnie, takie dał mi polecenie. I potem jak będzie przekazywał tę obietnicę od Pana Boga, ale bezpośrednio Pan Bóg jakby nie odpowiedział. Tylko jest napisane, że to, co odpowiedział, tylko nie mamy tych słów, które powiedział, a napisane, że one brzmiały zmiłowaniem i pociechą. Tam jest takie słowo, które na przykład w angielskich wersjach Pisma Świętego, ja lubię to Tłumaczenie jest tam tłumaczone jako dał mi słowa dające komfort. Czyli dał mi słowa takie dające, że zacząłem się czuć komfortowo. Ja lubię ten moment. Dlaczego? Dlatego, że zauważcie, nie mamy podanych tych słów, tak jakby każdy człowiek musiał te słowa jakby usłyszeć dla siebie. Nie ma jednej odpowiedzi dla każdego człowieka. To nie jest tak, że jest jedna ogólna odpowiedź dla ludzkości. Będzie zaraz, w sensie taka ogólna będzie, czyli zapowiedź Pana Boga, ale te słowa, gdzie ty się poczujesz komfortowo, gdzie ty się poczujesz zaopiekowany, bezpieczny i tak dalej, to są słowa, które Pan Bóg tobie będzie chciał opowiedzieć bardzo konkretnie w twoim byciu z Nim, jeżeli będziesz w tej dolinie pełnej mirtów. Zaraz do tego jeszcze wrócimy. Kochani, zobaczcie, potem są tutaj obietnice. Ja nie będę się teraz nad nimi rozwodził, bo tak jak mówię, mamy jeszcze 7 wizji i one tam będą konkretnie wyjaśniane. Pan Bóg mówi, nie zapomniałem. Pan Bóg mówi, Jerozolima będzie odbudowana. Pan Bóg mówi, ja będę mieszkał w Jerozolimie. Mówi, będzie sznur mierniczy, do niego wrócimy w kolejnych wizjach, który będzie rozciągany w Jerozolimie. To oznacza, że tam będzie robiona bardzo konkretna robota. Pan pocieszy Syjon, znowu sobie wybrał Jeruzalem, czyli mówi, chcę, żebyście wiedzieli jedno z tego pierwszego obrazu. Zobaczcie, ci, których Pan Bóg posłał, ci jeźdźcy, bo to jest de facto wizja o tych jeźdźcach, oczywiście o tej Dolinie Mirtów. To są posłańcy Pana, którzy nieustannie donoszą Panu, co się dzieje na ziemi. Kochani, co to znaczy? Pan Bóg naprawdę wie, co się dzieje na ziemi. Kochani, te nasze myśli właśnie, kiedy patrzymy na świat i kiedy sobie myślimy, Pan Bóg tego chyba nie ogarnia, Pan Bóg naszego życia nie ogarnia, Pan Bóg nie ogarnia historii świata, no bo przecież dzieje się tyle zła. Pierwsza wizja jest de facto o tym, że Pan Bóg mówi, doskonale wiem, co się dzieje. Nie myśl sobie, że jestem Bogiem, który nie ma władzy nad tym. Jaką mam władzę, to ci pokażę w następnych wizjach. Ale nie myśl sobie, że to mi się wymknęło spod kontroli. I kochani, to, co dzisiaj chcę wam zostawić, bo o tym jest ta pierwsza wizja, to jest właśnie to przekonanie. Pan Bóg naprawdę wie, co się dzieje w twoim życiu. Pan Bóg naprawdę wie, co przeżywasz. To nie jest tak, że Pan Bóg nie widzi, że źli tam dobrze im się powodzi, a dobrzy cierpią. Nie, nie. On ma to wszystko w wiedzy, On ma to wszystko pod swoim okiem, On ma to wszystko pod swoim władaniem. On ma wszędzie, jeżeli tak mogę powiedzieć, swoich ludzi, którzy nieustannie czuwają nad tym wszystkim. Tobie się może aktualnie wydawać, i tak się wydawało Izraelowi w tamtym momencie, że tak nie jest. Że od 70 lat jesteśmy w niewoli, że świątynia na morze i rzeczywiście będzie niedługo odbudowana, ale na razie to jeszcze po prostu są jakieś tylko tam powidoki tego, początki, z których nie wiadomo co będzie. Pan Bóg mówi spokojnie, przyjmij moje słowa pełne komfortu. Jak masz te słowa usłyszeć? No jest jedno proste pytanie. Czy ty jesteś mieszkańcem Doliny Mirtów? Czyli czy po prostu tak jak Estera, czyli Mirt, chodzisz na kolana Pana Boga, żeby tam słuchać tych Jego słów pełnych komfortu?
Kochani, jeżeli z Panem Bogiem nie jesteśmy, jeżeli nie jesteśmy blisko, jeżeli nie szukamy Jego bliskości, to nie usłyszymy tych słów pełnych komfortu. Kochani, wiem i mam taką nadzieję, że macie pewien niedosyt dzisiaj. Bardzo słusznie, bo to jest tylko pierwsza wizja, będzie ich jeszcze 7. Będziemy się, kochani, spotykać 3 razy w tygodniu, w poniedziałki, środy i piątki w Wielkim Poście przez najbliższe tygodnie, aż do Wielkiego Tygodnia, gdzie będziemy sobie najpierw czytać te teksty Zachariasza, potem pójdziemy też pewnie do innych. Kochani, już w następnym będzie o bardzo konkretnym działaniu Pana Boga i też o wezwaniu do naszego działania, które w takich sytuacjach ma się dziać. Krok po kroku Pan Bóg nam to będzie w tych wizjach rozszerzał. Dzisiaj było dosyć długo, bo chciałem wam zrobić taki ogólny wstęp. Następne wizje są krótkie, więc będziemy mieli takie różne odcinki. Czasem dłużej, czasem krócej. Będziemy sobie szli. Muszę wam powiedzieć, że niezwykle się cieszę, że znowu się spotykamy z tymi tekstami. I chyba nie ma lepszej rzeczy po prostu na Languście niż takie rozkminianie tych wszystkich symboli i tego wszystkiego, co Pismo Święte niesie. Zostańcie dzisiaj z obrazem doliny pełnej mirtów, pośrodku których stoi na ognistym koniu, krwawym koniu, przepiękny jeździec, który daje ci słowa pełne komfortu. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, na dzisiaj to byłoby tyle. Bardzo wam dziękuję za to spotkanie, bardzo się z niego cieszę. Tak jak mówiłem, widzimy się w środę w kolejnym odcinku Strasznych Rekolekcji 3, potem w piątek i tak będziemy się spotykać. Mam nadzieję, że będziecie korzystać sobie z tych rekolekcji, będą wam pomocne w rozumieniu Bożego Słowa i w przychodzeniu Pana Boga do nas wszystkich. Byłoby super, żeby tak było. Kochani, ściskam was, pozdrawiam, błogosławię. Miejcie się proszę najlepiej na świecie. No i do zobaczenia już w środę. Z Bogiem, pa pa.